pięć sekund macie na to, aby zgadnąć, czyj to jest motocykl. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mikkser. E, witam, witam was bardzo serdecznie. Moja ręka powiewa na wietrze, chociaż za małe prędkości. No, za małe. Jak się jedzie tak powyżej, nie wiem, e, stu czterdziestu, takiego właśnie prędkości autostradowe, autostradowe, na autostradzie gdzieś tam na ekspresówce, to można sobie fajnie tak wystawić rękę i to wtedy ona fajnie tak powiewa. <laughs> Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Dobra, ale tak na poważnie. To przyjechałem sobie właśnie zatankować motocykl. Ponieważ to był taki pretekst, żeby się wyrwać gdzieś na tym motocyklu i coś nagrać dla was. Tutaj jakaś akcja była, ponieważ motocyklista jechał, jakiś samochód wyjechał i troszkę, troszkę wymusił temu motocykliście. I ten motocyklista tam zatrąbił na niego. Bo tak to bym się nie zorientował, że coś takiego było. Na szczęście nikomu nic się nie stało, także dobrze jest. <laughs> Jeżeli byście chcieli, to tak w ogóle jest taka możliwość, żebym nagrał, e, jak G S X R chodzi na seryjnym wydechu, porównanie z wydechem aktualnym, czyli, e, wydechem P O S, z Daily Killerem, bez Daily Killera, a także mogę nagrać, jak G S X R ryczy bez wydechu w ogóle, bez niczego, bez żadnego katalizatora wydechu. Także jeżeli to byście chcieli, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, aby coś takiego nagrać. Jak tu może będzie pod tym filmem, tak nie wiem, pięćset łapek w górę, to coś takiego nagramy. E, ogarnę tam kolegę Brianka może, jeszcze żeby zrobił reakcję jakąś fajną, tam ustawimy coś, wiecie, pod film. Nie no, żartuję, o, policja sobie tutaj siedzi. No, także jeżeli coś takiego byście chcieli, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę i napiszcie to w komentarzu, a, a mogę coś takiego nagrać dla was. Tylko kurde, ja nie wiem, gdzie tu teraz jechać, czy w prawo, czy tutaj, a może tutaj sobie pojadę w lewo. O. Powiem wam, że lubię bardzo jeździć po takich pustych drogach, tak jak tutaj. Fajnie się jeździ, mogę sobie jechać, kurde, z jakąkolwiek prędkością chcę. Oczywiście dozwoloną, nie patrzcie na licznik. <laughs> Nie, ale w sensie, że mogę sobie jechać po prostu wolniej niż normalnie jeżdżą samochody i nikt na mnie nie będzie krzyczał, wyzywał: jak ty jedziesz, ty pajacu! A to, że ja jeżdżę tak wolno, to nie dlatego, że chcę, żeby YouTuby ładnie wyglądały, tylko jeżdżę wolno, bo lubię jeździć wolno, po prostu lubię czerpać przyjemność Z powolnej jazdy, obserwacji wszystkiego dookoła mnie. No i to tyle. Jak wiecie w ogóle, jeżeli ktoś śledzi mojego Instagrama, którego macie tutaj, byłem w tym roku na wakacjach w Międzyzdrojach. No a wracając stamten, stamtąd do Częstochowy, jechałem bardzo blisko miejsca zamieszkania pewnego youtubera. No i kurde, no że my jesteśmy w dobrym też kontakcie. No to do niego tam przed wyjazdem zaraz tam telefonik, no siema, siema, whiteout, bo to chodzi o whiteouta. Co tam robisz, nie, może byśmy się spotkali. No i się zgadaliśmy. I mieliśmy okazję się spotkać. Kurde, naprawdę whiteout bardzo w porządku gościu. Pojeździliśmy razem, nawet nagrałem film, znaczy nagrałem film na Whiteouta kamerce, jak jeżdżę na jego złotej erce. Ja też coś tam nagrałem na swojej kamerce. Jeżeli ktoś tutaj z was nie subskrybuje Whiteouta, to wpadajcie do niego, bo naprawdę to jest bardzo spoko gościu. No i w ogóle byliśmy tam z kolegą Briankiem, z Kasią, z dziewczyną też kolegi Brianka. Umówiliśmy się tak, wyjeżdżamy z Międzyzdroi, napisałem tam do Whiteouta, że będziemy około czternastej godziny u niego. No i przyjeżdżamy i stwierdziliśmy, że kurde, no nie możemy się do niego dodzwonić. Telefonu nie odbiera, na Facebooku nie odpisuje. Nie no, kurde, coś jest nie tak. No i, no ale dobra, no to prze, przejechaliśmy się trochę po tym yy, miejscowość, jak to ona się nazywa? Kostrzyn nad Odrą, bo tam są te Woodstocki, w ogóle te imprezy takie. To się trochę po, przejechaliśmy po tej miejscowości, no i stwierdziliśmy, że jedziemy do Maka. Pojechaliśmy do Maka, jemy sobie, tam zamówiliśmy sobie coś do jedzenia, bo wszyscy głodni w połowie drogi. No i co się stało? Kurde, patrzymy, Whiteout podjeżdża i tak totalnie w ogóle się nie umawialiśmy. Powiedzieliśmy tylko, wyjeżdżając z Międzyzdroi, powiedziałem Whiteoutowi, że będziemy, no gdzieś tak godzina czternasta w Kostrzynie, tak żebyśmy się tam jakoś kontaktowali. I on przyjechał już do Maka złapać Wi-Fi, bo mówi, że internetu nie ma, żeby złapać Wi-Fi i się z nami skontaktować. No i, no i się spotkaliśmy, także ciekawa sytuacja. Whiteout ma bardzo fajną, złotą, charakterystyczną erkę. W ogóle bardzo fajne spotkanie, spoko gość. Teraz, kurde, musicie go też zmotywować. Wejdźcie do niego na kanał, na ostatni film albo na film ze mną, bo on też dodał ze mną film i napiszcie, żeby przyjechał teraz do Częstochowy. Kurde, by było fajnie się z nim spotkać tutaj. Tylko powiedział, że będzie chciał jeździć na Giksie. Kurde, bele. Nie no. Może, może dam mu się przejechać. <laughs>
Siema! Siema, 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 co tam? Co to za motocykl tutaj mamy?
Zwinęliśmy.
pięć sekund macie na to, aby zgadnąć, czyj to jest motocykl. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Chodź tutaj do nas. Siema, przywitaj się.
Siema, siema, z tej strony Whiteout, elo.
Co tam, co tam powiesz?
Pierwsze, co chciałbym powiedzieć, to nie róbcie tak jak Mikkser, bo jeździł bez kasku właśnie. Nie róbcie tak. No i mnie odwiedzili z kolegą Brajankiem.
Nie, nie, ci, ci, tego miałeś nie mówić.
O, dobra, to się, wy, to się wytnie.
<laughs> To się wytnie.
<laughs> Chociaż ja przyjadę tam do was do Częstochowy, to ja będę wasz, wasze motocykle y, testować i zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Jeszcze myślałem sobie tutaj gdzieś się przejechać, w jakieś ciekawe miejsce znaleźć, tylko kurde właśnie nie wiem gdzie. Tak krążę i krążę po okolicach, żeby znaleźć po prostu jakieś fajne miejsce, w którym mógłbym nagrać jakieś kilka fajnych ujęć G S X R-a. Być może jak ktoś ogląda mnie od dawien dawna, to wie, że mój kanał to wiązał się z nagrywaniem filmików z muzyką. Ostatnio kurde jakoś nie mogę się zabrać za montowanie tych filmów z muzyką. Nie wiem, wolę jakoś montować vlogi, powiem wam szczerze. Jakoś przyjemniej mi się montuje te filmy i bardzo się ostatnio w to wkręciłem. Nagrywam też ostatnio dosyć sporo, ale niekoniecznie też sporo montuję, bo często mi czasu brakuje, choć szczególnie teraz po wakacjach jak wróciłem, mi bardzo brakowało czasu. No ale myślę, że już yy, to wszystko, co miałem ustabilizować, jakoś w miarę ustabilizowałem. Yy, no i yy, takie smaczki właśnie yy, z nagrywaniem filmików z muzyką lubię dodawać do vlogów. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem, możecie też napisać. Kolejna rzecz, którą już musicie napisać w komentarzu, ale serio, czy wam się coś takiego podoba? Bardzo się też liczę z waszą opinią, chciałbym wam wiedzieć po prostu, czy wam się też to podoba. Mi się akurat to podoba i chciałbym to robić i chyba będę to robił, ale dajcie też znać, jak wy to odbieracie, no i, no i tyle. Kiedyś miałem taką akcję jadąc na skuterze, że mi krowa na drogę wyszła, serio. Jadę sobie, a nagle po hamulcach wystraszony, krowa mi na środek drogi wychodzi. No masakra jakaś. Tak się wtedy wystraszyłem, ale wyhamowałem. Chińskim Kingwayem Kolibrem, no ale dał radę. Dobra maszynka. Tak a propos jeszcze tego mojego chińskiego skutera, który miałem. Często zdarza się, że zazwyczaj te skutery chińskie są słabe, słabo wykonane i tak dalej. Często się psują. No i poniekąd taki jest. Ale czasami naprawdę, przyznam wam to szczerze, że zdarza się taki model, że on naprawdę jest nie do zajechania. Ja tak właśnie miałem, ponieważ miałem chińskiego Kingwaya Kolibra i naprawdę ten motocykl był nie do zajechania. Wiadomo, że tam wyczyścić gaźnik, ale poza tym naprawdę ten motocykl bardzo, motocykl, ten skuter bardzo fajnie chodził.
Motorower, skuter, no. Naprawdę bardzo przyjemnie i... i kurczę, zdarzają się takie po prostu egzemplarze, które są dosyć przyjemne. Także po prostu czasami też zależy, na co się trafi. Tak mi się wydaje przynajmniej. Też kupując motocykl jakiejś dobrej marki, czy też samochód dobrej marki, możemy trafić tak, że będzie to kompletny bubel. Eee, ponieważ będzie miał tam jakąś wadę fabryczną. Tak czasami te motocykle, skutery, samochody złych marek okazują się, że tam jakiś najtańszy model, najsłabszy model jest dobrym modelem, mimo że wszyscy inni narzekają, bo akurat się nie psuje, akurat po prostu wyszedł im dobry egzemplarz. No tak czasami po prostu bywa. Dzięki wielkie, że oglądaliście mój film. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i pamiętajcie napisać w komentarzu, czy chcielibyście usłyszeć GIX'a na seryjnym wydechu, porównać e, ten dźwięk, żebym to tak nagrał, tak wiecie, tak profesjonalnie. No i trzymajcie się, cześć!